Scena z życia Maryi. Symeon zaś błogosławił ich i rzekł do Maryi, matki jego: Oto ten przeznaczony jest na upadek i na powstanie wielu w Izraelu i na znak, któremu sprzeciwiać się będą. A twoją duszę miecz przeniknie, aby na jaw wyszły zamysły serc wielu. Scena z życia Renaty. Koleżanka pożyczyła mi książkę Przeczytaj, na pewno ci pomoże. Przy ciężko chorym dziecku czasu mało, zmęczenie bierze górę. Zobaczyłam tytuł Matka Świętego, poruszające świadectwo Marianny Popiełuszko. Jak być dobrą matką? Trzeba mieć w sobie dużo pokory i uczyć się od tych lepszych. Przykład świętych nas umacnia. Nagle pani Marianna stała się mi szczególnie bliska, zwłaszcza w swoim zawierzeniu Bożej woli, w swojej skromności i wielkiej pokorze. Gdy czytałam jej historię, łzy spływały mi po policzkach i docierały do serca, niosąc ukojenie. Patrzyłam na moją cierpiącą córkę i szeptałam jej do ucha: Pan Bóg się o nas troszczy, skoro podsyła nam taką lekturę. Uczę się, Asiu, przyjmować wolę Bożą. Uczę się od mamy świętego, błogosławionego. Pani Marianna była niezwykle ciepłą, dobrą, bogobojną, prostą kobietą. Miała 5 dzieci, a wśród nich Jurka. To jego, jak sama mówi, oddała Kościołowi i odtąd był dla niej księdzem Jerzym. Swoim dzieciom powtarzała, że należy kochać Boga i ludzi, kochać sercem i czynami. Mówiła, że zawsze trzeba się cieszyć, że wola Boża jest najważniejsza. Wrzesień 1984 rok. Syn przyjechał do domu bez zapowiedzi. Nie mówił wiele, ale wiedziała, że dzieje się coś niedobrego. Czuła wielkie zagrożenie o życie syna. Służby bezpieczeństwa nie dawały mu spokoju. Zostawił sutannę do zacerowania i słowa na pożegnanie. Pamiętajcie, jeśli umrę, nie opłakujcie mnie. Kiedy do wsi Okopy koło Suchowoli w Podlaskiem dotarła wiadomość, że wyłowiono z rzeki ciało księdza Jerzego Popiełuszki, matkę przeszył miecz boleści. Nie szukała odwetu, nie domagała się sprawiedliwości. Przebaczyła oprawcom i choć serce matki zostało zranione, nie przestała kochać. Miecz boleści rozrywał moje serce stopniowo, dzień po dniu, gdy patrzyłam na cierpienie kochanego dziecka, aż zadał śmiertelny cios, gdy Asia odeszła do domu ojca. Moje serce jest przebite, a mimo to jest w nim prawdziwy pokój i wdzięczność, i miłość. Wiem, że dary te otrzymałam dzięki wstawiennictwu Maryi. Są one dla mnie cudem i działaniem Bożej łaski. Ból może zabić, zranione serce może ogarnąć rozpacz i beznadzieja. Ileż matek cierpi po stracie swojego dziecka.
Maryjo, Matko z sercem przeszytym mieczem boleści, bądź pocieszeniem i wsparciem dla tych matek, których smutek rozrywa serce. Rozpal w nich ogień miłości do Twego Syna i do drugiego człowieka.